Zapraszam do mikrofonu członka zarządu Światowej i Europejskiej Federacji Bilardowej, honorowego prezesa Polskiego Związku Bilardowego, a tutaj pełniącego funkcję dyrektora turnieju pana Marcina Krzemińskiego.
Patrzę na tą salę, jak ona wiekowo wygląda, to pierwszym miejscem, w którym organizowaliśmy Mistrzostwa Polski, była znakomita sala katowickiego Spodka. To było wiele lat temu, w 92 roku, 19 lat temu pierwszy raz wyłoniliśmy mistrzów Polski. Prezesa Związku będę zaprosił do sukcesu.